Naszym gościem Janusz Steinhoff, były minister gospodarki. Dla pana ministra także najserdeczniejsze życzenia w nowym roku. Dzień dobry, panie ministrze, witamy.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Ja również wszystkim państwu składam najlepsze życzenia noworoczne. Mam nadzieję, że ten rok będzie zdecydowanie lepszy od poprzedniego, który nie zapisał się dobrze w naszej pamięci.
Bardzo dziękuję. Z całą pewnością będziemy, nasze dzieciaki, nasze wnuki będą czytać o tym roku na kartach, na podręczników, na stronach podręczników do historii. Panie ministrze, czy kupuje pan tłumaczenie Daniela Obajtka o tym, dlaczego ceny na stacjach Orlenu się nie zmieniły?
Absolutnie nie. No, ja w ogóle uważam, że wszystko to, co dzieje się wokół e, Orlenu, wokół przekształceń, inkorporacji Lotosu, jest jednym z największych skandali, powiedziałbym nawet największym skandalem trzydziestolecia. Jest to wyjątkowo szkodliwa operacja z punktu widzenia e, przede wszystkim interesów państwa polskiego, e, z punktu widzenia funkcjonowania polskiej gospodarki. Wykazuje bowiem e, po pierwsze nieudolność administracji państwowej, no i olbrzymi obszar patologii wręcz w tworzeniu prawa. Ja uczestniczyłem w posiedzeniach połączonych komisji Senatu i to, z czym się tam spotkałem w wypowiedziach pana profesora Siemiątkowskiego przede wszystkim, no to dowodzi, że łamano to prawo, czy też go zniekształcano w świadomy sposób po to, żeby osiągnąć określone cele. Także kiedyś w podręcznikach historii ten przykład przekształceń w Lotosie i Orlenie będzie podawany jako przykład patologii, no i obfitujący przede wszystkim wielkie błędy natury formalnej i merytorycznej.
No dobrze, pa, panie ministrze, to, to, to jeśli pan pozwoli, o cenach detalicznych na stacjach paliw jeszcze pomówimy, ale skoro pan uderza od razu w wysokie C i mówi o takich rozwiązaniach systemowych, to, to może, to, a może jest tak, że Daniel Wszystko mogę Obajtek, broń Boże, absolutnie nie, nie łamie żadnych przepisów, ale w taki sposób bardzo sprytnie, no, człowiek z charyzmą, z niebywałą osobowością, indywidualność, osoba działająca na rzecz polskiego państwa od wielu lat, w służbie polskiemu państwu, tak się porusza w, w meandrach polskich przepisów, nie łamiąc zasad, podkreślam, tak przynajmniej na użytek naszej rozmowy załóżmy, żeby zbudować, jak on to mówi od wielu, wielu lat, multienergetyczny koncern, taki, wie pan, narodowy czempion, który będzie w stanie rywalizować z innymi w tej części Europy, a może powinienem powiedzieć w tej części świata i zwyczajnie po prostu bardzo kreatywnie podchodzi do, do zasad, których musi się trzymać, realizując ten dobry cel dla państwa polskiego, dla naszych dzieci i wnuków. Multienergetyczny koncern.
Panie redaktorze, no to jest kompletny absurd. Ja przysłuchuję się wypowiedziom pana premiera, pana prezesa, na razie pre, prezesa Obajtka. No i muszę powiedzieć, że nie jestem pod wrażeniem jego kwalifikacji, bo często opinie, które on wypowiada, są wzajemnie wobec siebie sprzeczne, niezgodne ze stanem faktycznym. Odnoszę wrażenie, jakby nie rozumiał, w jaki sposób powinna funkcjonować gospodarka, na czym polega konkurencja w gospodarce. Natomiast pytanie, które zadaję sobie jako w miarę doświadczony pracownik administracji, bo w administracji państwowej po osiemdziesiątym dziewiątym roku spędziłem ponad osiem lat, w jaki sposób taką koncepcję realizowaną przez takiego pana dopuszcza Rada Ministrów, dopuszczają poszczególne ministerstwa, czy też organy państwa na szczeblu centralnych organów administracji państwowej. No, potęgę, czy też potencjał Orlenu i Lotosu budowali poprzednicy pana prezesa Obajtka. To oni kupowali stacje benzynowe w Niemczech, Unipetrol, Możejki. To pan prezes Olechnowicz zbudował czy zmodernizował rafinerię gdańską, zwiększając o sto procent jej przerób ropy z czterech, o ile pamiętam, do dziesięciu milionów ton rocznie. To pan prezes Olechnowicz przeprowadził największy projekt inwestycyjny w trzeciej Rzeczpospolitej, inwestując w rafinerię gdańską dziesięć miliardów złotych. To oni budowali ten potencjał, natomiast pan prezes Obajtek no, wykazał się kolejnymi akwizycjami na rynku krajowej, czyli Energa Gdańska, teraz P G N I G. Natomiast najbardziej brzemienny w skutkach jest Lotos. To, co stało się z tą firmą świetnie prosperującą, którą rozparcelowano, sprzedano wręcz za śmieszne pieniądze. Przypominam, że wpakowano w projekt inwestycyjny dziesięć miliardów.
Wycena tej rafinerii przez renomowaną amerykańską firmę w dwa tysiące dwudziestym roku była na poziomie pięciu miliardów dolarów, natomiast trzydzieści procent tej firmy sprzedano Saudyjczykom za miliard sto pięćdziesiąt milionów. To jest w ogóle jakiś wyjątkowy skandal. Natomiast żeby przeprowadzić tą operację, szybko zmieniono ustawę o kontroli niektórych inwestycji i co ciekawe, w nowelizacji tej ustawy pracowni-, pracował pan profesor Mataczyński, który z kolei jest szefem kancelarii, która obsługiwała transakcje Lotosu, czyli inaczej mówiąc, podmiot gospodarczy wpływał na kształt ustawy. Notabene niejasna jest tu sytuacja i rola ówczesnego Ministerstwa Rozwoju i pani minister Emilewicz w tej materii. Ja oceniam osobiście jako skandaliczną sytuację, w której miesza się uprawnienia podmiotów gospodarczych z uprawnieniami administracji państwowej. Jest to zdecydowanie skandal i kiedyś będzie to na książkach, pod, na stronach podręczników, jak nie należy prowadzić politykę gospodarczą i jak należy zwalczać patologię.
A, mhm. A gdyby, gdyby przy, przymknąć na chwilę oko, choć nie, nie powinniśmy, ale na użytek na naszej rozmowy, panie premierze, zamknijmy na chwilę oko na te, powiedzmy, ślizganie się po procedurach. E, trzymając na celowniku ten taki cel strategiczny, no słyszymy od Daniela Obajtka, Saudi Aramco, widzimy, chodzi o dostawy, o, o strategiczną dywersyfikację, nasze ulubione słowo, zróżnicowanie dostaw tego surowca, więc my wygaszamy, jak słyszymy od minister Moskwy, te kontrakty z Federacją Rosyjską, jeśli chodzi o dostawy surowca do naszej, do, nas, do naszych rafinerii. Niektóre wygasną w dwa tysiące dwudziestym drugim, kolejne chyba w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Wygaszamy te kontrakty, więc w sposób naturalny dywersyfikujemy i to są cele strategiczne. Poświęcamy być może kulturę prawną, styl podchodzenia do niektórych przepisów po to, żeby zrealizować istotny i bardzo ważny dla bezpieczeństwa energetycznego całej naszej ojczyzny. Ten, ten cel bezpieczeństwa energetycznego właśnie o to idzie. Nie kupuje pan takiego tłumaczenia, jakby poświęcamy ten, ten styl dla celu strategicznego.
Nie, absolutnie. To tłumaczenie, to tłumaczenie jest pokrętne, jest niezgodne z prawdą przede wszystkim.
Mhm.
Ropę na rynkach światowych można kupić. Dlaczego kupowaliśmy ropę rosyjską? Dlatego, że ona była tańsza. Ten Układ cen ropy dostarczanej ropociągiem Przyjaźń no, wskazywał na wybór tego kontrahenta, natomiast dywersyfikacja nastąpiła już wcześniej, w czasach jeszcze Platformy Obywatelskiej. To prezes Krawiec zaczął kupować i, i ropę na innych rynkach również, ponieważ uzależnienie się od jednego dostawcy jest zawsze szkodliwe. Po drugie, w tej chwili działa embargo. Ja osobiście uważam, że Europa powinna całkowicie wycofać się ze współpracy z Federacją Rosyjską, jeśli chodzi o dostawy nośników energii. Rosja udowodniła w ostatnich czasach, że jest krajem nie, niecywilizowanym, krajem, który nie podporządkowuje się jakimkolwiek regułom, które powinny funkcjonować w cywilizowanym świecie. No i po drugie, Rosja od wielu, wielu lat dostawy nośników energii traktowała jako istotne i dość skuteczne narzędzie kształtowania swojej polityki imperialnej. Także co do Rosji, to w tej materii wszyscy w Europie powinniśmy być konsekwentni. Rosja, dopóki nie dojdą tam do władzy inni ludzie, dopóki nie zmieni się system, powinna być traktowana tak, jak należy ją traktować. Natomiast jeżeli chodzi o dostawy nośników energii, no, panie redaktorze, sprzedaż za śmieszne pieniądze Saudi Aramco, który ma swoje interesy, firmie państwowej, bo przypominam, że Saudi Aramco jest stuprocentową spółką Skarbu Państwa Arabia Saudyjska i z tego trzeba wyciągać określone wnioski. Arabia Saudyjska jest w OPEC, jest krajem, który bardzo ściśle współpracuje, no bo takie są reguły w tamtym kraju z Federacją Rosyjską i dlatego wiązanie się z, z nimi no, na dłuższą metę, ja pomijam już kwestie handlowe, no jest również obarczone pewnym ryzykiem. Także pan prezes Obajtek pokazuje podpisanie kontraktu z Saudyjczykami na dwadzieścia milionów ton ropy rocznie jako wielki sukces. Natomiast sukcesem byłby, byłoby podpisanie kontraktu z cenami za dostarczaną ropę bardzo konkurencyjnymi, a nie mam żadnych absolutnie przesłanek, żeby w to wierzyć, tym bardziej, że w tym kontrakcie jest zapis dotyczący kar umownych na poziomie pięciuset milionów dolarów, prawda?
No, no, no właśnie, a propos, a propos kontraktu, Da- Daniel Obajtek się zasłania, to jest jedna z największych tajemnic handlowych w ogóle w obrocie gospodarczym, czyli umowa między dwoma przedsiębiorstwami, więc my tego nie pokażemy. Nie pokażemy tego także Najwyższej Izbie Kontroli. No i skarży się prezes Marian Banaś do Elżbiety Witek. Dlaczego? Mało tego, on mówi, nasi kontrolerzy są zastraszani, bo są pozwy do sądu kierowane przeciwko naszym kontrolerom przez, przez kancelarię zatrudnioną przez, przez Orlen.
Ależ oczywiście.
Powinien Orlen pokazać tę umowę choćby kontrolerom N I K u, no bo nie opinii publicznej być może, czy nie?
Ale oczywiście, że tak. No, te wszystkie kwestie reguluje prawo. Natomiast o stanie naszego państwa nie świadczy fakt, że doniesienie do prokuratury złożyła Najwyższa Izba Kontroli, kwestionując fakt, że oni nie mają dostępu do jakichkolwiek materiałów, co ich zdaniem jest naruszeniem prawa. To dochodzenie zostało bardzo szybko umorzone. Natomiast dochodzenie z tytułu doniesienia do prokuratury Orlenu na inspektorów N I K u jest prowadzone. Inspektorzy N I K u są przesłuchiwani. Także ja pozostawiam to bez komentarza. Natomiast coś, na co bym zwrócił uwagę. Nigdy do sytuacji, w której pojawił się projekt połączenia Lotosu z Orlenem, nie powinno dojść, bo w żadnym kraju nikt nie wpadł na pomysł, żeby tworzyć monopol na rynku paliw płynnych. Połączone firmy, gdyby nie interwencja Komisji Europejskiej, miałyby bowiem dziewięćdziesiąt procent hurtowego rynku paliw. Czyli inaczej mówiąc, byłby to praktycznie monopol na rynku. No cóż, ja przypominam sobie czasy P R L u, wszystko było państwowe, działały na naszym rynku tylko monopole, nie było żadnej konkurencji i skończyło się to fatalnie. Natomiast na straży konkurencji powinien stać Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Natomiast tutaj jednak forsowano ten projekt pana prezesa Obajtka. Ku mojemu zdziwieniu nie protestował ani minister rozwoju, ani minister skarbu, prawda, którzy, odnoszę takie wrażenie, są pod wpływem, czy też nie reagują właściwie na działania pana prezesa Obajtka. No i Komisja Europejska zrobiła to, co do niej należało, czyli podjęła decyzję o tak zwanych środkach zaradczych. Te środki zaradcze powinny być od razu odrzucone przez polski rząd. Rząd się powinien wtedy był wycofać z projektu Lotos Orlen jako projektu szkodliwego dla polskiej gospodarki, natomiast zrobiono inaczej.
Czyli dopuszczono do sytuacji, w której pozbyto się istotnych aktywów logistycznych Orlenu, co jest skandalem, udziału w spółkach paliwa lotniczego i tak dalej. Nie będę wchodził w szczegóły. Natomiast i sprzedano te trzydzieści procent rafinerii, tak jak powiedziałem, za nieadekwatną sumę, która nijak się ma do wszystkich wycen, które miały miejsce dużo wcześniej. I trzecia sprawa, kwestia reagowania na reakcję opinii publicznej. Ja przypominam tylko jedną naszą inicjatywę, czyli byłych ministrów gospodarki i przemysłu i handlu, którzy funkcjonowali po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Myśmy wszyscy, a jest nas jedenastu byłych ministrów gospodarki, od Tadeusza Syryjczyka po pana prezesa Pawlaka i Piechocińskiego, Podpisa-, podpisaliśmy list protestacyjny, wykazując wielkie szkody, jakie, jakie ta operacja wyrządzi. Absolutnie nie otrzymaliśmy nawet odpowiedzi.
Jasne.
Ja nie, nie znam poważnego ekonomisty, który by popierał tego typu działanie, które podejmuje przy aprobacie rządu pan prezes Obajtek.
Mhm. No właśnie, a, a propos poważnych ekonomistów, panie premierze, wsłuchuje się, wczytuje się w słowa Orlen jest tak potężną firmą, że ma swojego e, głównego ekonomistę, człowieka, który próbuje tłumaczyć różne mechanizmy, także no właśnie wolnorynkowe. Ale to nie tylko jest stanowisko pana Adama Czyżewskiego, ale w ogóle spółki P K N Orlen, tak też Daniel Obajtek to tłumaczy, bo wracamy na koniec naszej rozmowy do tego, od czego trochę zaczęliśmy, czyli od tych cen detalicznych na stacjach paliw. Skoro ceny hurtowe można było pod koniec, w ostatnich dniach grudnia obniżyć, dzięki temu ostateczna cena, którą ja i pan płacimy na stacji, się nie zmieniła mimo podniesienia o piętnaście punktów procentowych stawki podatku V A T z ośmiu do dwudziestu trzech, to jest właściwie powrót. Ta cena nie wzrosła. Tłumaczone to jest po prostu zwyczajnie grą wolnorynkową, kwestią popytu i podaży i mówi się nam, że gdyby to, gdyby wcześniej obniżono te ceny, te ceny hurtowe przy tej niższej stawce, ośmioprocentowej stawce V A T, to myśmy się, my, my byśmy się rzucili na stacje benzynowe, byśmy wykorzystali wszystkie te, całe te paliwo, zresztą nie tylko my, także nasi sąsiedzi, czy tam także o, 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 potężnej, o potężnym popycie, panie premierze, ze strony na przykład wojska, ze strony Ukraińców, którzy wykorzystują to, że, że jesteśmy krajem przyfrontowym. Czy pan kupuje tłumaczenie wynikające ze zwykłej gry wolnorynkowej popytu i podaży? Dlatego nie mogliśmy wcześniej obniżyć cen, bo byłyby kolejki na stacjach, zabrakłoby paliwa, niezbędna byłaby reglamentacja.
Panie redaktorze, gdybym ja słyszał tego typu argumentację w czasach Władysława Gomułki, czy Edwarda Gierka, czy pana generała Jaruzelskiego, to bym się nie dziwił. Natomiast to, że po tylu latach transformacji, po tylu latach, które minęły od przełomu osiemdziesiątego dziewiątego roku, ktoś mówi takie rzeczy, to mnie strasznie martwi i myślę, że proces edukacji ekonomicznej no, powinien zostać jednak potraktowany bardziej poważnie przez administrację państwową. Dlaczego była możliwa taka operacja, że ktoś grał na rynku cen, dlatego że ma dominującą pozycję na tym rynku, czyli monopol. Czyli mamy do czynienia z sytuacją, w której pan prezes Obajtek w sposób arbitralny, oderwany od jakichkolwiek mechanizmów rynkowych, a przede wszystkim od prawa, które obowiązuje w naszym kraju, myślę, że w oparciu o kryteria polityczne ustawia sobie ceny. Ceny powinny być funkcją popytu i podaży i na konkurencyjnym rynku, jeszcze raz podkreślam, na konkurencyjnym rynku taka sytuacja jest niemożliwa, żeby ktoś podniósł e, e, marżę hurtową z trzech procent na trzydzieści procent. Przypominam, że to, żeby społeczeństwo o tym wiedziało, że przecież to, że funkcjonują na naszym rynku inne sieci stacji benzynowych, że Orlen ma tylko trzydzieści parę procent w detalicznym obrocie paliwami, to nie ma żadnego znaczenia. Większość tych stacji benzynowych, czy to jest Shell, B P, czy inne prywatne stacje, zaopatruje się w paliwo w Lotosie albo w Orlenie, czyli teraz w jednej firmie. W związku z tym istotne są marże hurtowe. Natomiast ciągle to powtarzam, mnie nie cieszą świetne wyniki Orlenu, Lotosu czy spółek energetycznych, bo najczęściej te świetne wyniki nie są efektem redukcji kosztów, dobrego zarządzania czy też innych czynników, są efektem monopolistycznej pozycji i niewystarczająco konkurencyjnego rynku.
No to na koniec zapytam, za, zapytam takim wprost pytaniem, panie premierze, proszę wybaczyć, no ale być może my sobie takie pytania w zaciszu przy domowym stole, przy kolacji zadajemy właśnie w taki sposób.
Także,
Te tłumaczenia Daniela Obajtka, gdybyśmy miesiąc wcześniej nie komunikowali, że zrobimy wszystko, żeby ceny utrzymać, mielibyśmy w okresie przedświątecznym chaos na naszych stacjach, mielibyśmy nieprzewidywaną panikę. Czy te tłumaczenia Orlenu o grze popytu i podaży, nie mogliśmy tych cen obniżyć wcześniej, to jest po prostu, oni próbują robić nas w konia, za przeproszeniem?
ale rzeczywiście, panie redaktorze, no to jest tak jak Jakby chirurg podjął decyzję o obcięciu panu ręki, dlatego żeby się pan nie martwił przyszłą operacją jednego z palców tej ręki. To jest absurd kompletny i ja wsłuchiwałem się we wczorajszą wypowiedź pana prezesa Obajtka. No i muszę powiedzieć, że sugeruję wnikliwym obserwatorom tego, co dzieje się w gospodarce, aby wydrukowali sobie to wystąpienie, bo ono jest tak niesamowicie pełne różnych sprzeczności, różnych niejasności, czy też absurdów ekonomicznych, no, że powinno być kiedyś w przyszłości drukowane na stronach podręczników historii ekonomii, jak nie należy prowadzić firmę.
Janusz Steinhoff, były minister gospodarki, były wicepremier. Bardzo dziękuję za spotkanie i serdecznie pozdrawiam. Dużo zdrowia.